Zdarzyło się czasami, że zabrakło na przykład paliwa na mieście lub na trasie. Żeby uzupełnić, potrzebna jest ewentualnie butelka po płynu do spryskiwacza, pusta butelka po wodzie i taki oto patyczek, żeby utorować sobie drogę, jeżeli wlew ma zapadkę. Na początek trzeba spreparować butelkę, żeby była ona zdatna do posłużenia jako lejek. Wylewamy pozostałości wody, najlepiej żeby było jak najmniej. Urywamy etykietkę. I dobrze byłoby mieć nożyk, jeżeli tego nożyka nie posiadamy. Zginamy butelkę w ten sposób i przecieramy ją o krawężnik lub o asfalt. Wydzieramy z tego dziurkę taką, żeby się mniej więcej zmieściła do środka nasza pięść. Gdy butelka jest już przygotowana, otwieramy wlew paliwa. Jak widzimy, w środku jest taka zapadka. Do tego posłuży nam ten oto patyczek. Wkładamy butelkę w ten sposób. Patyczkiem torujemy sobie drogę. Uważamy, żeby nam nie wpadł do baku. Tak? Teraz odkręcamy butelkę z benzyną i powoli, żeby nie przelać, wlewamy płyn przez butelkę do baku. Taka ilość, jak mieści się w butelce po płynie do spryskiwacza, powinna wystarczyć, żeby dojechać na najbliższą stację benzynową i dotankować auto. Nie polecam jeździć na oparach, gdyż może uszkodzić to pompę paliwa w naszym aucie. Poczekamy, aż paliwo spłynie i delikatnym ruchem, żeby nie zostawić pozostałości, wyjmujemy patyk. Zakręcamy i możemy jechać. Dziękuję bardzo.